Cześć, witam Was serdecznie w następnym odcinku pracy w nanoserwisie. Dzisiaj mamy laptopa pani nauczycielki. Tyle się dowiedziałem. Sprawdzimy sobie na początek zasilacz, bo ja go nawet nie podłączałem jeszcze. Zasilacz wtyczką firmową Della, Dellowską. Oczywiście z pinem wire pinem, czyli z pinem danych, wymiany danych. Jednostronnych oczywiście, bo Dell odczytuje od zasilacza S E Proma informację o mocy zasilacza. Sprawdzimy sobie napięcie na dzień dobry. Popatrzmy. Napięcie na zasilaczu dziewiętnaście i pół wolta jest ok, tak? No dobrze, dobrze. Eee, to co? Podłączamy go teraz. Podłączam sobie tego Della. Kontrolka tu powinna się zaświecić. Mignęła tylko. Czyli co, bateria jest naładowana? O, patrzcie. Coś tu się dziwnego dzieje. Próbuję go włączyć. Słyszycie? Wentylator chodzi na pełnych obrotach. No i... No i tyle. No i tyle, słuchajcie. Dobra, zaraz podłączę inny zasilacz, mój zasilacz, pewny, sprawny, na pewno. I zobaczymy, czy będzie tutaj takie samo zachowanie, tak? Ja jeszcze może baterię wyciągnę i wtedy sprawdzimy go. Oto drugi zasilacz, pewny. Podłączam go jeszcze raz. Kontrolka znowu mignęła. I próbuję go włączyć. I tym razem miga mi tutaj pomarańczowa diodka. Patrzcie, co się dzieje. Mignęła, teraz biała? Nie, tu jakieś cyrki się dzieją. Dobra. Wyciągnę baterię, zobaczę bez baterii, jak on się zachowuje. Bateria wyciągnięta. I jeszcze raz. Cyk. Nie, nie włącza się nam. Niestety. O! Wentylator na pełnych obrotach. Brak obrazu. Zatem otwieram go. Nie ma na co czekać.
Ok, laptop, laptop rozkręcony. Co tutaj nam sygnalizowała ta dioda? Jeżeli ta dioda w Dellu szczególnie yy, miga na pomarańczowo, może to być problem z, z którąś z gałęzi zasilania, bądź po prostu z baterią C M O S, która znajduje się tutaj. Na początek sobie ją sprawdzimy, tak? Czy ona ma trzy wolty? trzy wolty, tak? Dobrze, ona jest niby w porządku, ale dla, dla pewności zróbmy sobie restart C M O S-a poprzez wyciągnięcie tej baterki, bateryjki, to jest C R dwadzieścia trzydzieści dwa, i poprzez zwarcie tych dwóch tutaj blaszek, biegunów, plus i minus. I proszę, wtyczka z zasilacza, zasilacz, podłączam zasilanie, tak na chwilę tylko sobie włączymy boczkiem. Zobaczymy, czy laptop nam się uruchomi. O, ale poczekajcie, muszę jeszcze podłączyć flexa od przycisku power, bo wszystko tu już rozłączyłem sobie. Już miałem zamiar wyciągać płytę główną. I jeszcze raz. Uwaga. Czy ten laptop nam się włączy? Nie, miga diodą. Pudło. Także to nie było to. Widzieliście, laptop się nie włącza. To znaczy włącza się tylko na chwilę, czasami zasilanie i, i się wyłącza. Wentylator na pełnych obrotach. Teraz mam podłączony zasilacz i sprawdzę sobie, czy działa tutaj główna przetwornica zasilania i czy na głównej linii zasilania mamy po prostu napięcie z, z zasilacza. Przetwornica trzy, trzy i pięć prawdopodobnie tutaj. Mamy pięć przecinek jeden wolta, widzicie? Tutaj mamy trzy, trzy. Kość z oprogramowaniem BIOS, ósma noga S P I, trzy, trzy wolta. RAM sprawdzałem. Czy on jest teraz włączony, tak? I sprawdźmy sobie zasilanie ramu. Tu jest RAM i tu jest zasilanie ramu prawdopodobnie. Zaraz zobaczę jeszcze tutaj. Może się mylę. jeden przecinek osiem wolta to na pewno nie jest RAM. Zobaczmy. To może być ta cewka. To może być ta cewka. Dławik. Niestety. Ładowanie. Komunikacja baterii, czyli S M Bus albo I dwa C. One są bardzo podobne, chociaż się inaczej nazywają. Jest. Czyli na razie mamy jakiś problem. Zaraz zobaczymy procesor. Procesor nie jest zasilany, tak?
Mamy tu jeden volt. Tu nie mamy nic. Tu nie mamy nic. RAM procesor. RAM procesor nie, nie pracują, tak? Czy na pewno nie ma zasilania na D D R-ach? To są D D R czwórki. Dobrze, ja tutaj się wepnę w to pole masowe i próbuję go jeszcze raz włączyć, bo może on jest po prostu zwieszony. Jeszcze raz przyłożę do tej, do tego dławika tutaj bagietę miernika i jeszcze raz. Próbuję włączyć. Nic się nie dzieje. Słuchajcie, wyłączę zasilanie, odłączę, podłączę jeszcze raz i jeszcze raz spróbuję włączyć laptopa. Zobaczę, czy tutaj się coś nie zadzieje. jeden przecinek dwa wolta się pojawiło na D D R-ach czwórkach. Zasilanie procka zero przecinek dziewięć wolta, jeden volt przez chwilę, teraz się laptop wyłączył. A przetwornica trzy, trzy i pięć pewnie dalej pracuje. Teraz jakiś restart poleciał. Wydaje mi się, że jest uszkodzone oprogramowanie systemowe płyty głównej, BIOS bądź K B C. Wentylator teraz pracuje na pełnych obrotach, a powiem Wam szczerze, że na, że na pewno nie ma, nie ma w tym momencie żadnego obrazu. Nie ma procedury post po prostu. Tylko czasami polaryzacja matrycy wskakuje, czyli, czyli matryca się robi ciemna. Te, te kryształy w, w, w L C D-ku dostają napięcia, ale nie ma wysterowania, tak? Ok. Następnym krokiem, jaki zrobimy, to chyba się domyślacie. Do akcji wkracza programator S F O T i będziemy przeprogramowywać BIOSa na inne. Z tym, że z tego oryginalnego BIOSa pierw sobie ściągniemy klucz licencyjny, numery seryjne i oczywiście M region. To jest bardzo ważne. Tu będzie szybka piłka. Ja to wylutuję, nie wyciągając płyty głównej, bo po prostu mamy tutaj jak na dłoni ten układ S P I. Zadamy tutaj po prostu cyny z zawartością ołowiu. Tak? Lutownica z grotem T dwanaście, także ona tutaj naprawdę daje, robi, robi robotę. Jest po prostu ogień. I zaraz to powinno nam ładnie zejść. Poczekajcie. Zrobimy to delikatnie. Nie chce mi się ekstraktora uruchamiać. Zaraz kość nam zejdzie. To będzie moment. Patrzcie. Już mamy kość wyciągniętą.
Teraz wyczyścimy sobie te pady plecionką. Będzie sprawa załatwiona. Plecionka Hemwik z zawartością topnika w środku, w plecionce. Ona pozostawia taki żółty nalot, ale to się po prostu alkoholem wyczyści zaraz. I pyk. I nasza kość zaraz będzie oczyszczona i trafi do programatorka. I zobaczycie, jaki jest proces programowania, jak to wygląda. Nasza kostka BIOSa teraz trafi sobie do specjalnej przejściówki. Nasza przejścióweczka wygląda tak. Tu jest taki zacisk. Wrzucamy ją. Tu jest nasz programator S F O T. Można to też innym programatorem zrobić, tańszym. To po prostu ja to robię, bo ja mam taki programator. Mam wiele innych programatorów, ale na tym programatorku mi się najlepiej pracuje. I podłączamy go do kompa i zobaczycie, jak to wygląda na komputerze. Będę musiał jeszcze wyciągnąć płytę główną. A dlaczego? Bo chcę sprawdzić, jaki tu jest dokładnie model płyty. Model laptopa to tam możemy sobie ten zobaczyć. Ale najważniejsza jest model płyty głównej, rewizja. Płyta, którą tutaj widzicie, to jest właśnie ta z tego laptopa. To jest L A D osiemset siedemdziesiąt jeden P. Rewizja pierwsza. Będziemy do tej płyty ściągać po prostu BIOSę sobie. Tu macie ekran mojego komputera. Tu mam kość już o, włożoną. Robimy jeszcze raz connecting, żebyście widzieli. Wszystkie piny są ok. Mamy sto dwadzieścia osiem megabitów kość. dwadzieścia pięć Q sto dwadzieścia osiem J V S Q. Odczytujemy tą kość. To chwilę potrwa. Musimy ją sobie zgrać, zrobić backupa tej kości, żeby sprawdzić sobie zawartość i licencję. Oczywiście nie zapominając o M E regionie. I tak, tutaj kostkę już sobie wy-, wykasowałem, to sobie rzucę do paska, zadaj na dole. Tego nie widzicie, bo to jest poza kadrem. Otwieramy sobie ten nasz oryginalny BIOS w hex edytorze. Otwieramy ten nasz nowy BIOS, tak? I mamy dwa pliczki sobie otwarte. To sobie na razie też zrzucamy do paska i sprawdzamy sobie M E region, jaki jest w naszym oryginalnym BIOSie. Uruchamiam program M E Analyzer. Proszę bardzo, wrzucamy ten nasz oryginalny BIOS tu, BIOS tutaj. O, gdzie moja klawiaturka tutaj? Proszę bardzo.
I mamy dane. Mamy dane. To już jest nowsza platforma, to jest i piątka, czyli trójka siódmej generacji. Macie wersję jedenaście osiem pięćdziesiąt, tak? I dobra, i teraz sobie uruchamiamy drugą kopię programu M E Analyzer i wrzucamy sobie drugi BIOS. Ten nasz nowy BIOS. Zobaczymy. Op, proszę bardzo. Macie inny, inny M E region, zobaczcie. Macie wersję control number i inną wersję. Suma, suma, e, wielkość tego bloku z M E regionem się zgadzają tutaj. jeden B F trzy zero tutaj tak samo, tak? I mamy inne M E regiony. Dobra, czyli trzeba tu zrobić na pewno M E region. I zaraz sprawdzę, czy przypadkiem w tym naszym BIOSie nie ma licencji na Windowsa, tak? Na tym, na tym naszym oryginalnym BIOSie. Znalazłem tą licencję. Licencja jest zawarta w tym naszym nowym BIOSie. Jakaś licencja na Windowsa. Tutaj się znajduje w tym bloku. Ale my ją zastąpimy naszą licencją z tego oryginalnego wsadu, tak? Tego oryginalnego wsadu Wam na razie nie pokażę, bo tam jest ta oryginalna licencja, numer tej licencji. Zaraz to przerzucimy. Skopiujemy z tego miejsca do tego. Licencja została skopiowana. Teraz co? Teraz widzę, że Hex Editor zrobił nam backupa tego pliku, naszego oryginalnego. Uruchamiamy jeszcze raz wsad ten oryginalny oraz ten docelowy. I trzeba tutaj podmienić w tym naszym nowym pliku M E region, czyli z tego starego BIOSa przerzucimy M E region i wszystkie parametry do tego naszego nowego, tak? W tym celu robimy szukaj. Szukamy wszystkich alt i wpisujemy F P T. Szukamy i proszę, tu mamy początek pliku z M E regionem. Mając te dwa pliki teraz, tutaj zaznaczymy sobie początek tysiąc od tysiąca, offset tysiąc i tu w naszym oryginale też offset tysiąc. Wchodzimy do naszego programu e, M E Analyzer. No i wiadomo, tu musimy zobaczyć, jaki jest, do którego adresu, do którego adresu w offsecie, w offsecie jest zawarty nasz M E region. jeden B F trzy zero, tak? I tą wartość wpisujemy sobie tutaj, zaraz Wam pokażę. Tu zaznaczymy sobie tak, zero.
Edit, select block. Początek mamy od tysiąca, długość jeden B F i trzy zera, tak? Zaznaczamy. Teraz przechodzimy do naszego nowego pliku. Robimy to samo. Select block od tysiąca do jeden B F i trzy zera, tak? Mamy zaznaczone te bloki. Teraz sprawdzę, czy to się zgadza. jeden B F trzy zero, tak, zgadza się. I teraz z oryginału robimy kopiuj do pliku docelowego BIOSa, paste write, czyli wklej i zapisz i wciskamy dyskietkę, tak? Czyli mamy zapisany ten blok. Ok, po takiej operacji wyłączamy sobie hex editora, zamykamy ten nasz e, program z M R, M E Analyzer, z tym naszym nowym BIOSem. Uruchamiamy jeszcze raz M E Analyzer i wrzucamy tego naszego BIOSa jeszcze raz do programu i sprawdzamy, czy ten M E region i reszta parametrów została zmieniona tak jak na, na te parametry jak w oryginale, tak? Czyli na jedenaście, osiem, pięćdziesiąt, trzydzieści cztery, dwadzieścia sześć. Sprawdźmy. Dobrze, porównajmy sobie teraz te nasze, nasze M E regiony. I proszę, mamy identyczne, tak? jedenaście, osiem, pięćdziesiąt, trzydzieści cztery, dwadzieścia sześć. Wersja control number się zgadza. Suma, ja mówię kontrolna, ale to jest po prostu długość tego pli-, tego, tego M E regionu w pliku BIOS, tak? Jest wszystko ok. Dobra. Mamy przerzucony M E region, mamy przerzuconą licencję, więc teraz ten plik możemy sobie, yy, zaprogramować w programatorze, tak? Dobra, sprawdźmy, czy on jest czysty. Blank check jest taka funkcja. Jest czysty. Możemy wziąć read, czyli odczyt. Niech nam się odczyta i zobaczymy, tutaj powinny być same F-ki, tak? Zaraz zobaczymy. To chwilę potrwa. Chcę Wam to pokazać, jak to wygląda. Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to laptop powinien ruszyć, tak? O, znowu nie wyłączyłem tego auto verify. O, widzicie, i weryfikacji też nie wyłączyłem. Troszeczkę to przedłuża pracę. I popatrzcie, macie same F-ki. Układ jest czysty, więc teraz jesteśmy gotowi do zaprogramowania nowego BIOSa. Bierzemy sobie nasz plik, ten ostatni, zmodyfikowany z, z M E regionem.
To jest ten plik. sto dwadzieścia osiem megabitów, czyli szesnaście megabajtów. Otwieramy i zapisujemy, ale ja wyłączę blank check i weryfikację zostawię. Nasz pliczek zapisany. Odłączymy sobie swoda. Wypniemy sobie naszą kostkę i będziemy ją montować w naszym, na naszej płycie głównej. Zobaczymy jeszcze jedną rzecz tutaj. Ja chcę tą kość po prostu jeszcze oczyścić z tego fluksa, bo widzę, że od spodu jest troszeczkę jeszcze fluksa. I ją będziemy lutować, tak? Ja tutaj jeszcze zobaczę, odwrócę sobie płytkę. Fluks to też będzie musiał trafić na te wszystkie piny tutaj, te osiem pinów. I może to pod mikroskopem zrobimy, ten wlot tego układu. Proszę, pod mikroskopem płyta główna. Naniesiemy tutaj fluksa Wharton Brown. Wystarczy. Z jednej strony, trochę z drugiej strony. I będziemy lutować kostkę. Lutownica się rozgrzała chyba, zaraz zobaczę. Ten mój potworek na, z grotem T dwanaście. Dobra. Gdzie jest moja pensetka? Tutaj, proszę bardzo. Tak jest orientacja? Nie, odwrotnie to trzeba polutować. Zaraz zobaczymy. Tak, tu jest klucz. I zaraz to sobie polutujemy. Na razie nie będę dawał żadnego spoiwa. Spoiwo jest na nóżkach tego układu. Zobaczymy, czy da się to polutować w ten sposób. Grot rozgrzany do trzystu dziesięciu stopni. Zaraz sobie tutaj przesuniemy. Delikatnie przycisnę ten układ. I proszę, jedna noga, piąta, noga numer jeden, noga numer osiem. No i się elegancko polutowało, prawie. Czyli mamy z głowy dodawanie spoiwa, bo to spoiwo, które było na nóżkach, ono było poprawiane. To jest spoiwo bez z zawartością ołowiu. Spokojnie nam wystarczyło, zobaczcie. Spłynęło na te pady.
Jeszcze ta ósemeczka tak, taka niemrawa. Proszę bardzo, elegancko. I co? Możemy spróbować to uruchomić teraz. Ja to jeszcze wyczyszczę alkoholem i zobaczymy, czy nasz laptop się uruchomi. Ma zresetowany C M O S i ja jeszcze go, jeszcze tę, tą baterię C M O S wyciągnę i spróbujemy go uruchomić bez baterii C M O S. Zobaczymy, czy nam laptop wstanie. Proszę, wyczyszczone, płytka jak z fabryki, ale najważniejsze jest, jest to, czy to się uruchomi. Podłączę sobie ten moduł i może włożę ją po prostu tą płytkę do kadłubka i zrobimy ostateczny test. I teraz czas prawdy, czy to się uruchomi. Nie skręcałem tego laptopa, złożyłem go tylko tak do kupy na chwilę i zobaczymy, czy po tym programowaniu naszym, czy nasz laptopik ruszy. Baterię mam wyciągniętą. Chwila prawdy. Proszę. Jest. Wchodzimy szybko. O kurczę, nie, mam tutaj dysk jeszcze włożony. Szybko trzeba wejść do BIOSa. Zobaczymy, co tu jest. Czy wszystkie informacje o sprzęcie są. Serwis tagi. Pamięć osiem giga ramu, D D R cztery. Super. Udało się. Było trochę roboty z tym BIOSem, ale sobie poradziłem. Widzicie, czasami tak jest, że, że wystarczy tylko przeprogramować BIOSa, ale nie tym metodą taką najprostszą, tylko trzeba jeszcze ustawić M E region, przerzucić licencję Windowsa i tak dalej. Ale w tym przypadku się udało, więc pani nauczycielka będzie mogła sobie z komputerka korzystać teraz. Super. Dzięki za oglądanie. Na razie. Trzymajcie się i subujcie mój kanał, jak się podoba. Cześć.